Słuchaj, Oskar. Wiesz co? Może masz łyżkę? Chociaż kogo ja pytam? Wiem, znam sposób na zjedzenie Nutelli bez brudzenia rąk. Wystarczy wlać ją do ust. Gotowe. To było pyszne. Dobrze, że mamy duże słoiki. Ja też chcę więcej Nutelli! Mam pomysł. Mam tu specjalne urządzenie, które sprawi, że czekoladowy krem Julie wyląduje w moich ustach. To działa! To dziwne. Gdzie jest Nutella? Słoik jest prawie pusty, ja wciąż nic nie dostałam. Oskar, to twoja sprawka. Nie no, co ty?
Okay.
To dziwne. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. O, jestem pełny! I znowu nic. Oskar, jak mogłeś? Widzę czekoladę na twojej twarzy.